Siemaneczko, wszystko jest Spajki, witam was bardzo serdecznie w takim specjalnym w sumie filmie i tak, w sumie nie wiedziałem, że to nagrać, no ale tak stwierdziłem, kurde, każdy się w to bawi, a ja to nagram i będę tak samo oryginalny jak pewna inna osoba sławna, która to już nagrała i tak ściągam od niej, bo mogę. I mamy tutaj coś takiego, jest tutaj, który youtuber jest do siebie najbardziej podobny, no i sam jestem ciekaw, jeszcze tego nie robiłem, żeby nie było. Jeszcze tego nie robiłem, więc zobaczymy, klikniemy tutaj. Tutaj mi każe przez Facebooka się zalogować, no dobra. Okej, no i Skype oczywiście musi, sorry Skype. Analizuję twój profil, zobaczymy, zobaczymy, proszę państwa, co mi wyjdzie. Generuję wynik. Jestem w 94% podobny do zdupy. Wspólne cechy, jestem ironiczny, jestem wygadany, jestem bezpośredni. Aż to udostępnię po prostu, bo mnie tutaj... Aha, XD. Udostępnij. Bezpośredni może jestem. Wygadany... Nie mam pojęcia. A ironiczny? No może też. W sumie. Ale są inne osoby, do których by bardziej pasował. No, no dobra, no. Nie będę się z większą siłą sprzeczać. Więc dobra, to byłoby na tyle, ale zanim to jeszcze zostańcie chwilkę. Zapraszam was na Instagrama, halo, halo, bo coś tak nie halo, patrzcie, 78 obserwujących, ja chcę 100! Ma być 100 obserwujących po tym filmie, więc wbijajcie do opisu i tam macie Instagram i followujcie na Instagramie. Co z tego, że ostatnie zdjęcie było parę tygodni temu, dwa, czy tydzień temu. Followujcie mnie na Instagramie, no dobra. I przypominam jeszcze, a właśnie, jeszcze przy okazji pokażę. Playlisty youtuberów, polecam bardzo. 5 utworów póki co, uzupełniam na bieżąco. Mam nadzieję, że film się wam podobał, jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję i Instagram, pamiętajcie, głównie Instagram i Facebook, fanpage, grupa. No i to byłoby na tyle, trzymajcie się, pa pa.